Wieniec w imieniu mieszkańców gminy składa burmistrz Szepietowa Robert Wyszyński wraz z panią sekretarz Marzeną Pawlik. W imieniu Rady Miejskiej wieniec składają przewodniczący Rady z Grzegorzem Żochowskim na czele. W imieniu Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego wieniec składa pani dyrektor Sylwia Sikorska. W imieniu społeczności Szkoły Podstawowej w Dąbrówce Kościelnej i Polskiej Organizacji Wojskowej kwiaty składają nauczyciele na czele z dyrektor panią Barbarą Wojtuń. W imieniu społeczności szkół podstawowych w Szepietowie i Wojnach Krupach kwiaty składają dyrektorzy pan Piotr Markowski i pan Andrzej Wyszyński. W imieniu Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Kultury i Tradycji Regionalnej Podlasie w Szepietowie oraz Zespołu Pieśni i Tańca Podlasie w Szepietowie kwiaty składają delegacje dzieci tańczących w zespole oraz członkowie zarządu.